Płyn do mycia naczyń użyłem. Zaraz zobaczymy, czy się sprawdzi do tego. Chciałem dać jakiś poślizg dla o-ringów. Dobra, pakujemy pierwszy wtryskiwacz. Dobra, ładnie wskoczyło. To też siedzi. Dobra. Ważne jest, żeby tutaj ten grzybek ładnie wskoczył. Ta blaszka, o, teraz siedzi. To są stare, stare wtryski. Mają już 10 lat. 12 rok, marzec. Ponad 10 lat mają. Jeśli czyszczenie nie pomoże, to założę nowe. Dobra. Teraz kolejne trzy. Ogólnie to miałem problem tylko z jednym wtryskiem. Silnik pracował tylko na 5 cylindrów. Zobaczymy, czy to czyszczenie coś pomoże. Jeśli nie, to trzeba będzie nówki.
Te wtryski były zamontowane na szynie. Ale postanowiłem je trochę unowocześnić. Miały strasznie długie przewody do kolektora i leżały do góry nogami. I tym oto sposobem mamy gotowe 6 sztuk. Widać, że to stare dziady, no ale zobaczymy, może jeszcze trochę podziałają. Jak nie, to nowe się zamówi.